Ja sobie odpalam jakiś serial na Netflixie, taki, którego nie trzeba oglądać. I to jest taka moja terapia. <laughs> Żelazko. Mogę wstać, wziąć magnes? Cześć, jestem Julka, mam drugi dan w taekwondo ITF i w Samuraju prowadzę zajęcia właśnie z tego taekwondo, więc zapraszam Was serdecznie na zajęcia i zapraszam też na treningi personalne z taekwondo oraz na siłownię.
Hot girl, I'm a hot girl. I get anything I want, this is my world. I make big moves in my big heels. Since the day that I was born, I've been a big deal. I'm a hot girl, I'm a hot girl. I get anything I want, this is my world. I make big moves in my big heels. Since the day that I was born, I've been a big deal. Since the day that I was born, I've been a big deal. Everywhere I go, they wanna take my picture. They liking it, loving it, they gotta zoom in. I don't.
Jak byłam mała, to zawsze chciałam chodzić na jakieś sztuki walki i bardzo dużo grałam na konsoli w Tekkena z tatą i mój tata zawsze widział właśnie, że ja tak bardzo chcę, bardzo mnie ciągnie w te sztuki walki. No i zapisał mnie na taekwondo i tak już od 2009 leci sobie ta przygoda. Najlepiej chyba wspominam swoje zawody w Niemczech. To były gdzieś tam takie pierwsze zawody, gdzie zaczęliśmy wyjeżdżać z klubem za granicę. I bardzo mi się podobało to, jaka tam była różnorodność tych zawodników. W sensie to już nie było tak jak zawsze tutaj w Polsce, że znało się te osoby, z którymi się startowało, tylko każdy kolejny zawodnik był inny i od każdego się można było nauczyć czegoś nowego, więc chyba tamte medale, które tam zdobyłam, były takie najbardziej wartościowe dla mnie. Najbardziej lubię chyba kontakt z ludźmi po prostu i też to, że od dzieci możemy się nauczyć dużo fajnych rzeczy, właśnie gdzieś takiej beztroski, takiej radości z małych rzeczy. Oni się cieszą po prostu na zajęciach z największych drobiazgów i wydaje mi się, że to jest coś, co my jako dorośli instruktorzy możemy bardzo fajnie wynieść dla siebie z tej pracy, żeby właśnie czerpać radość z tych małych rzeczy, ale też patrzymy fajnie, jak te dzieci się cały czas rozwijają przy nas i możemy im po prostu przekazać taką fajną zajawkę do sportu. Myślę, że treningi są dla każdego właśnie ze względu na ten wszechstronny rozwój, który się uzyskuje. Także myślę, że warto po prostu próbować i coś wyciągać z tych treningów dla siebie. Dobok i łódkę, <laughs> żeby wrócić z tej bezludnej wyspy.
Myślę, że czarny pas jest dla mnie taką oznaką wytrwałości i ciężkiej pracy, którą musiałam pokonać, żeby go zdobyć, ale też jakby pokazuje całą tą drogę i proces, który mnie do niego kierował, czyli właśnie te wszystkie zawody, poznawanie nowych ludzi, czerpanie z tych wszystkich startów, które miałam, też te porażki właśnie, to też bardzo dużo uczy, więc właśnie ten czarny pas to jest po prostu symbol takiej drogi, którą musiało się przejść, żeby jednak to mistrzostwo osiągnąć i te wszystkie zwycięstwa i porażki to była taka świetna lekcja. Mam drugi dan i myślę, że nie chciałabym, żeby to był koniec moich egzaminów. Moje ulubione kopnięcie to jopczagi i najbardziej właśnie lubiłam je zawsze wykorzystywać w walce jako takie kopnięcie stopujące i dystansujące się z zawodnikami, ale też uwielbiałam robić tą formę z wyskoku i z półobrotu. Dzięki, że mnie wysłuchaliście i mojej przygody z taekwondo. Zapraszam Was serdecznie na treningi. Cześć. <laughs> Cześć.